Dobra, siemaneczko, z tej strony Szczypior i ten odcinek nie jest nietypowy, ponieważ zombie mnie zaatakowały. I zmieniłem myszkę. Może teraz nie będzie tak słychać. I mnie nawet mocno pobiły. Ale dobra, mniejsza z tym. Eee, zrobiłem sobie z pszeniczki chlebek. Tam się pali. Eee, z pszenicy zrobiłem chlebek, najadłem się, jest ranek, wyspałem się. Się, się. Okej, spoczko. Jest. Na razie. W tym odcinku a, chyba sobie pozbieramy trochę drewna jeszcze. Yy, pójdziemy po trochę kamienia. Yy, poszukać żelaza. Bo na razie na, i węgla oczywiście, a tutaj już jestem w doszku, więc spoczko. No to sobie pójdziemy. Będę zrobić jakieś narzędzia dupne z drewna. Muszę się przyzwyczaić teraz do nowej myszki. <clears throat> No tutaj w tym odcinku nie mam za dużo do mówienia. Mm. Aha. W tamtym, w poprzednim odcinku coś tam się... Hmm. No, coś się stało i chyba tam było słychać podwójny głos, czy coś tam. I nie wiem, co się stało, ale chyba jest dobrze, nie słychać tego aż bardzo, bo ja coś tam słyszałem. No, ale może być teraz, prawdopodobnie może być dobrze. No. Myślę, że się uda. A jeszcze jedno mnie wkurzyło trochę, że, że na końcu się zrobiło yy, to Freemake Video Converter. Converter. Yy, nie mam pojęcia, czemu tak się zrobiło, ale coś się z myszką. Fuck. Jak nie jedna, to druga. Jak na złość. Dobra. Tym razem jestem trochę ogarnięty.
No dobra. To... aha. Skromny mały domek, fajnie urządzony. Na, na, na razie na tym będziemy. Yy, jeszcze sobie dzisiaj coś tam zbuduję, yy, zbuduję, będę po prostu konstruował tam taki... W następnym odcinku coś tam się jeszcze wykombinuję. To jest tylko jak zwykle nudne kopanie surowców bez żadnej ciekawej rozgrywki. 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 Węgiel. Zrobimy chyba sobie trochę bloczków, żeby to tak y, nie było. I sobie potem porozkładamy gdzieś w skrzynce czy coś. <clears throat> Chyba mam taki ciekawy pomysł. Może sobie tutaj zrobię gdzieś tam tutaj. Mhm. Może tutaj oświetlę. I chyba tutaj zrobimy taki mini magazyn. Będziemy to powiększać trochę z czasem. Tutaj oświetlę, żeby się moby nie spawnowały. Ja zamuruję trochę. Może coś z tego się zrobi. Dobra. No, tutaj nie będę przeszkadzało. Tutaj zrobimy jakieś schodki, wejście do tego. Się ogarnie tutaj. Takie coś. No, może zrobimy, nie wiem. Albo odtąd, albo odtąd. Się jeszcze zobaczę. Teraz mnie to zbytnio nie interesuje. Pójdziemy sobie tutaj. Już sobie jeszcze przed odcinkiem zwiedziłem, trochę rozpatrzyłem okolice co jak. Co tu jest takie i tutaj itd. Żeby tutaj nic nie wyskoczyło, bo nie mamy miecza. Jak zwykle zapomniałem zrobić. Ojej. Eee, jedno wejście, drugie wejście. Okej. <clears throat> Okay. No dobra, spoczko. Żelazo już często. Zawsze znajdę żelazo. No, znajdę, znajdę, ale zawsze tak wcześnie. <clears throat> Oj.
Bo chyba bym musiał zrobić cięcie, bo coś mnie wzywa ze dwóch. A siemka, po tej trochę długiej przerwie miałem takie no spotkanie po prostu, które każdy pewny z nas to ma. Ja na razie tam nie pójdę, mamy trochę żelaza. O, a nie zauważyłem tego. Dobra, idziemy na razie do naszej ha, mini mini domku. Nie no, dobrze jest, dobra. No lepiej już bym nie ryzykował tym. O, jeszcze jest. O, jeszcze węgiel. Myślałem, że to żelazo. Okej. Wyszliśmy. Teraz pszenica, pszenica. Chlebek się zrobi. Oraz a nie, albo sobie zrobimy ten. Ciasteczka. Jak się robiło ciasteczka? Chyba z jajka i pszenicy, czy z mleka i pszenicy? To nie wiem, zobaczymy. Mi się wydaje, że chyba z mleka? Z jajka i z pszenicy. A dobra, zobaczymy. Jak nie wyjdzie, to pewno mleko potrzeba. Albo jakieś ciasto, czy nie? Nie, jak to się robiło? Nic. Ja tutaj zapomniałem. Zawsze wiedziałem. Chyba nie z tego. Albo dobra, to nie ten chlebek. Akurat chyba... A nie. Już trzy są. Ale spokojnie. Mieliśmy chyba zrobić sobie skrzynkę, piecyk i siekierkę. Według moich planów. Dobra, przystąpimy. Siekierka. I idziemy zbierać drewno. Na nocy. To sobie jeszcze może chwilę popolujemy na potworki i chyba zakończę ten odcinek.
No też jest znów taki, taki głupi. Na początku zawsze jest trochę nudno, a potem to się zawsze wszystko rozkręci. Warto poczekać na to jeszcze jeden czy tam dwa odcinku. Na pewno to się wszystko rozkręci, będzie jakaś bitwa, tam budowle jakieś inne i podobne. Wow, achievement. Dobra, poczekamy sobie w ukryciu na potworki. Ale też pozbieraliśmy drewna, no masakra, mamy mamy A dwadzieścia dwa. Jajeczka się przydadzą. Domek. O, akurat starczy na jeden. A właśnie. No dobra. Dobra, trochę pozbieramy, może jakieś nasionka, jakieś podobne. Weźmiemy to. Ale inny faktycznie było. Ło, to już jest pająk. Ło, ile to już jest ten spawn tutaj. Chodź szkielecie, jak ja nienawidzę szkielet. No i to jest najgorsze, że oni cały czas trafiają i ty nie możesz ich trafić. Tylko kość. No tak. O, ile się tutaj już zespawniło mobów. Jajko. Jajko weźmiemy i poobrzucamy ich. Ach, no a z jajka trzymaj. Trzymaj je. Tu, tu, ru, tu, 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 ru, tu, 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 tu. Wow, wow, fuck, ja już nie prawie... Dobra, wpieprzamy do, do high speed. Nie mów, że... O, kurde. Creepery... Nie! Oświetlić trzeba house.
Dobra, chyba tyle wystarczy. Wiem, że to nie było zbyt piękna walka. Bo nie mamy dobrego I Q. W ogóle nic nie mamy, tylko jakiś kamienny mieszek śmieszny. I się tu dało przytopić. No nie? Ogólnie? O, co to jest? Mini? Pa, pa, pająk? Mini? Nie. Nie, to nie jest. Chodź. Tego pięknego. Hmm, jakby się to załatwić? Mamy dwie nici akurat. To, czekaj. Tutaj, to zrobimy taki mieczek. Czekaj. Szybko spieprzymy do hajsu. Ojej. I zrobimy łuk. Yy, hmm. O, tak. No i zawsze się pomylę. Zawsze, to zawsze. No i teraz nie mamy żadnej strzały. No fajne. Czekaj, to się robi z pióra, z krzemienia i... i z tego. Z pióra, krzemienia i z patyka. Nie mamy krzemienia. Hmm. No fajnie. To jest epicko, creeper. Creeper, nie, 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 nie! Ale emocje. Ale emocje. Emocje. Zabij creepera. Zabij, zabij go! Płyta! Nie! Dobra, ten odcinek no był na S na, końcu, na końcówce epicki, bo, bo mamy płytę. Więc jest zadybiście. I w ten oto sposób skończę ten z pajączkiem odcinek. Więc y, trzymajcie się. Cześć.